Dzień dobry Państwu. Witam na kolejnym salonie maturzystów. Celem salonu maturzystów jest pomóc Państwu w wyborze kierunków studiów oraz w przygotowaniu do egzaminu maturalnego. Warto pamiętać o tym, że egzamin maturalny w 2022 roku będzie przeprowadzany na podstawie wymagań egzaminacyjnych, które zostały opublikowane w grudniu 2020 roku. Dlatego poszczególni eksperci z poszczególnych przedmiotów będą odwoływać się do wymagań zawartych w tych przepisach. Sądzę, że każdy, kto będzie uczestniczył w salonie maturzystów, będzie wiedział, co każdy zdający wiedzieć powinien. Matura z przedmiotów obowiązkowych w części pisemnej składa się z języka polskiego, matematyki, języka obcego nowożytnego. Wszystkie te egzaminy trzeba będzie zdawać na poziomie podstawowym. W przypadku języka obcego nowożytnego mamy do wyboru język angielski, francuski, hiszpański, niemiecki, rosyjski i włoski. Z każdego przedmiotu obowiązkowego trzeba uzyskać co najmniej 30% punktów. Kolejnym warunkiem otrzymania świadectwa dojrzałości w 2022 roku jest przystąpienie również do egzaminu z jednego przedmiotu dodatkowego. Egzaminy z przedmiotu dodatkowego zdawane są na poziomie rozszerzonym lub w przypadku egzaminu z języka obcego nowożytnego na poziomie rozszerzonym lub dwujęzycznym. Egzamin maturalny w części obowiązkowej w 2022 roku składa się wyłącznie z części pisemnej. Mamy do wyboru, jeżeli chodzi o egzamin z przedmiotu dodatkowego, następujące przedmioty: język polski, matematyka, język obcy nowożytny. Takiego wyboru dokonują najczęściej zdający w przypadku, kiedy wynik egzaminu z innego przedmiotu nie jest wymagany podczas rekrutacji na studia. Wtedy, przygotowując się do egzaminu z języka polskiego, matematyki, języka obcego nowożytnego, przygotowujemy się zarówno do egzaminu na poziomie podstawowym, jak i do egzaminu na poziomie rozszerzonym. Jeżeli jednak ktoś, kto zorientuje się w zasadach rekrutacji na studia, zobaczy, że wymagany jest wynik z innego egzaminu, to oczywiście będzie zdawał ten egzamin. Do wyboru mamy egzaminy, przedmioty na tym slajdzie. Biologia, chemia, fizyka, geografia, a nawet historia sztuki, historia muzyki. Można wybrać oprócz jednego przedmiotu dodatkowego wybieranego obowiązkowo 1 do 5 egzaminów z wymienionych na slajdzie przedmiotów. Kto nie ma obowiązku zdawania egzaminu z przedmiotu dodatkowego? Jest to zmiana w zasadach egzaminu maturalnego. W tym roku, myślę o roku 2022 roku, absolwenci czteroletnich techników z lat 2006 do 2022 roku oraz branżowych szkół drugiego stopnia, czyli ci absolwenci, którzy ukończyli gimnazjum, a następnie szkołę branżową pierwszego stopnia, nie mają obowiązku przystąpienia do egzaminu z przedmiotu dodatkowego. W deklaracji maturalnej oczywiście trzeba zaznaczyć, że posiadacie Państwo dokumenty potwierdzające kwalifikacje zawodowe. Można zadeklarować również przystąpienie do egzaminu z kolejnych przedmiotów dodatkowych, ale nie więcej niż 5, czyli warunkiem uzyskania świadectwa dojrzałości będzie posiadanie dyplomu czy innych dokumentów, aby nie zdawać obowiązkowo egzaminu z przedmiotu dodatkowego, natomiast zawsze jest możliwość jeszcze zaznaczenia w deklaracji kolejnych przedmiotów dodatkowych. Informację o dokumentach potwierdzających kwalifikacje zawodowe można składać do 20 kwietnia. Wspominam o tym, bo niektórzy z Państwa jeszcze nie są pewni, że uzyskają dokumenty potwierdzające kwalifikacje zawodowe. I w związku z tym w deklaracji zadeklarują egzamin z przedmiotu dodatkowego, ten egzamin zdawany obowiązkowo. Natomiast jeżeli Państwo do 20 kwietnia uzyskają dokumenty, które uprawniają do zwolnienia z egzaminu, to można złożyć ten formularz, tę informację do dyrektora szkoły. Dokumentami potwierdzającymi kwalifikacje zawodowe są dyplom zawodowy w zawodzie nauczanym na poziomie technika oraz świadectwa potwierdzające kwalifikacje oraz certyfikaty kwalifikacji zawodowych. Ta pełna informacja znajduje się na tym slajdzie oraz w informacji o przystąpieniu do egzaminu maturalnego. Są wyjątki dotyczące egzaminu ustnego, bo jak wspomniałem, nie ma obowiązku przystępowania do egzaminu ustnego, także zasadniczo w wielu szkołach egzamin ustny nie będzie przeprowadzany. Jednak są osoby, które potrzebują wynik z egzaminu ustnego, ponieważ starają się o przyjęcie na uczelnię zagraniczną, albo są zobowiązane do przystąpienia do części ustnej egzaminu maturalnego z języka obcego w celu zrealizowania postawień umowy międzynarodowej. Dotyczy to na przykład kwestii uzyskania matury hiszpańskiej. I w związku z tym będą zdawać egzamin ustny z języka hiszpańskiego. Do końca września trzeba złożyć deklarację wstępną. Przed Państwem formularz deklaracji maturalnej. Formularz został tak opracowany, aby móc go wypełnić, korzystając z informacji zawartych w tym formularzu. Więc wypełniając deklarację nie trzeba sięgać do innych dokumentów, bo wszystkie informacje potrzebne do prawidłowego wypełnienia deklaracji znajdują się w tym formularzu. Wypełnianie deklaracji trzeba zacząć od podania danych osobowych, następnie wypełnić dane kontaktowe, podać informacje w przypadku zdawania wcześniejszego egzaminu maturalnego, następnie dokonać wyboru dotyczącego części obowiązkowej pisemnej egzaminu maturalnego. Na kolejnej stronie formularza maturalnego należy podać informacje o wybranych egzaminach z przedmiotów dodatkowych oraz na stronie, którą Państwo mają przed sobą, jest fragment formularza, w którym należy przekazać informację o posiadaniu dokumentu potwierdzającego kwalifikacje zawodowe. I również po prawej stronie tego formularza widać, że jest tam część G tego formularza, którą wypełnią tylko ci zdający, którzy muszą przystąpić do egzaminu ustnego. I oczywiście wtedy w szkole taki egzamin będzie przeprowadzony. Jak wspomniałem, deklarację wstępną trzeba złożyć do 30 września, czyli niewiele dni już pozostało na wypełnienie tej deklaracji. Termin złożenia deklaracji ostatecznej mija 7 lutego 2020 roku. Po tym terminie nie ma już możliwości dokonania zmian w deklaracji. Jest wyjątek dotyczący laureatów i finalistów olimpiad przedmiotowych. Ostatni etap olimpiad odbywa się już po dacie 7 lutego, więc te zaświadczenia zdający dostarczą do szkoły po tym terminie. W przypadku, kiedy ktoś nie złoży deklaracji ostatecznej, 8 lutego deklaracja wstępna staje się deklaracją ostateczną.
Wspomniałem już o laureatach i finalistach olimpiad przedmiotowych. Są oni zwolnieni z egzaminu maturalnego z zadeklarowanego przedmiotu, jeżeli oczywiście olimpiada znajduje się w wykazie ogłoszonym na stronie Ministerstwa Edukacji i Nauki oraz Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Zaświadczenie o uzyskaniu tytułu laureata lub finalisty olimpiady należy przedłożyć dyrektorowi szkoły. Ale podkreśliłem egzaminu maturalnego zadeklarowanego przedmiotu, więc jeżeli ktoś myśli o uczestnictwie w olimpiadzie, zamierza do niej przystąpić, to ten egzamin trzeba zadeklarować, wpisać do deklaracji. Później, po złożeniu zaświadczenia o uzyskaniu tytułu laureata lub finalisty, nastąpi zwolnienie z tego egzaminu. Są osoby, które wymagają dostosowania warunków i formy egzaminu. Szczegółowa informacja na ten temat znajduje się na stronie Centralnej Komisji Egzaminacyjnej oraz na wszystkich stronach okręgowych komisji egzaminacyjnych. Pojawia się kolejny termin. Dokumenty uprawniające do dostosowania należy złożyć dyrektorowi szkoły do 30 września. Sposoby dostosowania ustala, wskazuje Rada Pedagogiczna, korzystając z komunikatu dyrektora Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, a za dostosowanie warunków i formy przeprowadzenia egzaminu odpowiada dyrektor szkoły. Egzamin maturalny jest przeprowadzany w okresie od maja do września. Pierwszy termin egzaminu maturalnego to termin majowy. W 2022 roku matura w terminie majowym, w pierwszym terminie będzie przebiegała, odbywała się od 4 do 23 maja. 4 maja absolwenci przystąpią do egzaminu z języka polskiego, w kolejnym dniu do egzaminu z matematyki i 6 maja w piątek będzie egzamin z języków obcych nowożytnych. O 9 egzamin z języka angielskiego, a o godzinie 14 egzamin z pozostałych języków. Ten harmonogram znajduje się na stronie Centralnej Komisji i okręgowych komisji egzaminacyjnych. Kolejnym terminem egzaminu maturalnego jest termin dodatkowy, który jest przeznaczony dla absolwentów, którzy z powodu szczególnych przypadków losowych lub zdrowotnych nie przystąpili do egzaminu w maju.
Warunkiem przystąpienia do tego egzaminu jest uzyskanie zgody dyrektora Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej. Harmonogram tego egzaminu również jest podany w komunikacie dyrektora CKE. Jak widać, ten egzamin będzie odbywał się między 1 a 15 czerwca. Żeby przystąpić do egzaminu w terminie dodatkowym, zdający lub jego rodzice powinni złożyć wniosek o przystąpienie do egzaminu w terminie dodatkowym i ten wniosek należy złożyć najpóźniej w dniu, w którym odbywa się egzamin z danego przedmiotu w terminie głównym. Egzamin dodatkowy jest zdawany w szkole macierzystej. Egzamin ustny, przypomnę, dotyczy tych osób, które muszą mieć wynik z egzaminu ustnego. Natomiast pisemny egzamin dodatkowy zdawany jest w szkołach, które zostaną wyznaczone i podane na stronie internetowej Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej. Trzecim terminem egzaminu to matura w terminie poprawkowym. Egzamin poprawkowy będą mogli zdawać ci absolwenci, którzy przystąpią do wszystkich egzaminów obowiązkowych w części pisemnej oraz do co najmniej jednego egzaminu z przedmiotu dodatkowego. I żaden z tych egzaminów nie zostanie im unieważniony. Drugim warunkiem przystąpienia do matury w terminie poprawkowym jest to, że absolwenci nie uzyskają 30% punktów tylko z jednego egzaminu obowiązkowego w części pisemnej. I trzeci warunek: złożą w szkole do 12 lipca 2022 roku oświadczenie o gotowości przystąpienia do egzaminu w terminie poprawkowym. Egzamin poprawkowy odbędzie się Egzamin poprawkowy odbędzie się 23 sierpnia i wyniki tego egzaminu zostaną ogłoszone 9 września. W czasie egzaminu zdający mają prawo korzystać z przyborów dodatkowych, z przyborów pomocniczych. Takim przyborem pomocniczym jest na przykład kalkulator prosty, z którego można korzystać na niektórych egzaminach. Spis przyborów pomocniczych, z których można korzystać na egzaminie maturalnym, ogłoszony jest przez dyrektora CKE na stronie internetowej Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Na pewno przyborem pomocniczym nie jest telefon komórkowy.
W przypadku wniesienia na egzamin telefonu komórkowego dyrektor szkoły po stwierdzeniu tego faktu unieważni egzamin maturalny. Warto więc pamiętać, sprawdzić, czy nie zabiera się ze sobą na egzamin telefon komórkowy, który w czasie egzaminu może zadzwonić i w związku z tym niestety egzamin zostanie unieważniony. Dyrektor szkoły również unieważnia egzamin w przypadku niesamodzielnej pracy zdającego. Są zdający, którzy nie wiedząc, jak rozwiązać dane zadanie, usiłują odpisać rozwiązanie od innego zdającego. Wtedy jest również przesłanka do tego, aby ten egzamin unieważnić. I trzeci powód unieważnienia przez dyrektora szkoły to zakłócanie przeprowadzenia egzaminu przez zdającego. Zakłócenia w taki sposób, który utrudnia rozwiązywanie zadań pozostałym zdającym. Dyrektor szkoły w takim przypadku przerywa egzamin zdającego, unieważnia jego egzamin i prosi o opuszczenie sali egzaminacyjnej. Mam nadzieję, że wśród Państwa nie ma osób, którym dyrektor szkoły będzie musiał unieważnić egzamin. Również dyrektor Okręgowej Komisji ma prawo unieważnienia egzaminu. Przesłanką do unieważnienia egzaminu jest niesamodzielne rozwiązywanie zadań przez zdającego. Pracownicy okręgowych komisji stwierdzają to podczas oceniania prac egzaminacyjnych i jeżeli zauważą, że w kilku, kilkunastu pracach występują identyczne rozwiązania z takimi samymi charakterystycznymi błędami, to wiadomo, że te rozwiązania nie zostały napisane samodzielnie. Również za niesamodzielną pracę uważa się plagiat. Jeżeli zdający cytuje, przepraszam, nie cytuje, ale odtwarza tekst innego autora. Wtedy jest to plagiat i egzamin zostaje unieważniony przez dyrektora Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej. Dyrektor Okręgowej Komisji ma również możliwość unieważnienia egzaminu w przypadku zgłoszenia przez zdającego zastrzeżeń do sposobu przeprowadzenia egzaminu.
Wtedy ten egzamin jest powtarzany w innym terminie, bo jeżeli nie zostały zachowane procedury przeprowadzenia egzaminu, a zasadą jest, że egzamin przeprowadzany jest na tych samych zasadach w całej Polsce, więc egzamin zostaje powtórzony. W przypadku otrzymania informacji o zamiarze unieważnienia można złożyć wniosek do dyrektora Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej o dostęp do dokumentacji unieważnienia. Mało osób składa takie wnioski, bo mają świadomość, że podczas egzaminu pracowali niesamodzielnie, więc już nie potrzebują wglądu do tej dokumentacji. Ale takie prawo każdemu zdającemu przysługuje, wglądu do dokumentacji oraz złożenie wyjaśnień, dlaczego znajdują się w rozwiązaniach te same przykłady. Te rozwiązania pojawiają się w pracy kilku, kilkunastu zdających. Konsekwencją unieważnienia egzaminu z powodu niesamodzielnej pracy jest brak możliwości przystąpienia do egzaminu w 2022 roku. Najwcześniej będzie można do tego egzaminu przystąpić w 2023 roku. Ale mam nadzieję, że taka sytuacja się nie zdarzy i Państwo 5 lipca 2022 roku otrzymają świadectwa dojrzałości. Na świadectwie dojrzałości znajdują się wyniki z przedmiotów obowiązkowych i dodatkowych podawane w procentach. Znajduje się również wynik na skali centylowej, która wskazuje, ilu zdających otrzymało ten sam wynik, oraz wynik na skali centylowej pozwala na określenie poziomu osiągnięć na tle innych maturzystów. Zachęcam również do odwiedzenia zintegrowanego interfejsu użytkownika. W dniu egzaminu na tym portalu są publikowane szczegółowe wyniki za poszczególne zadania. Do tego portalu można zalogować się loginem i hasłem otrzymanym przez dyrektora szkoły. Ale jeżeli ktoś nie otrzymał loginu i hasła od dyrektora szkoły lub zgubił te dane umożliwiające zalogowanie, ma możliwość zalogowania się do tego portalu profilem zaufanym lub przez bankowość elektroniczną. Więc osoby, które na przykład zdają egzamin maturalny po raz kolejny, nie mają już po zakończeniu egzaminu kontaktu ze szkołą, mają możliwość zalogowania się do tego portalu.
Zobaczą tam wszystkie wyniki w procentach za zdawane egzaminy, ale dodatkową informacją są wyniki za poszczególne zadania. Tutaj widzimy wynik zdającego z matematyki i jeżeli klikniemy w ten blok, to zobaczymy szczegółowe wyniki za poszczególne zadania. Czyli jest podany numer zadania, odpowiedź prawidłowa, odpowiedź, jaką udzielił zdający i następnie liczba punktów, które uzyskał. Wszyscy zdający, którzy uczestniczyli w egzaminie maturalnym, mają prawo do wglądu do swojej pracy egzaminacyjnej. Jeżeli złożą wniosek o wgląd, to zostanie im zaproponowany termin wglądu do swojej pracy. W czasie wglądu jest możliwość sfotografowania rozwiązań swojej pracy egzaminacyjnej. Jeżeli ktoś stwierdzi po wglądzie do pracy, że zasady oceniania według niego nie zostały prawidłowo zastosowane, może złożyć wniosek o weryfikację sumy punktów. Istotne jest, żeby ten wniosek zawierał również uzasadnienie do zadań, co do których Państwo składają wniosek o weryfikację sumy punktów. Po otrzymaniu odpowiedzi na wniosek o weryfikację sumy punktów, absolwent może złożyć odwołanie od wyniku weryfikacji sumy punktów do kolegium arbitrażu egzaminacyjnego. Oczywiście trzeba pamiętać i zachować terminy, które obowiązują w przypadku składania zarówno wniosku o weryfikację sumy punktów, jak i odwołania do kolegium arbitrażu egzaminacyjnego. W kolejnych latach można ponownie przystąpić do egzaminu maturalnego. Celem przystąpienia do egzaminu, do matury w kolejnych latach jest chęć zdania niezdanego egzaminu, jak również podwyższenia wyniku egzaminu, ponieważ wyniki uzyskane w poprzednim roku nie pozwoliły na przyjęcie na studia, oraz można również zdawać egzamin z kolejnych przedmiotów dodatkowych. Wszystkie informacje o egzaminie maturalnym znajdują się na stronie Centralnej Komisji Egzaminacyjnej w poszczególnych blokach, jak również można je znaleźć w informacji o sposobie organizacji i przeprowadzenia egzaminu maturalnego w formule 2022 roku.
Na stronie Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w jednym miejscu znajdują się wszystkie komunikaty dyrektora CKE oraz informacje o egzaminie maturalnym. Zachęcam do zapoznania się z informatorami, które są na stronach Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, jak i również Okręgowych Komisji Egzaminacyjnej. Tam znajdziemy wymagania egzaminacyjne oraz przykładowe rozwiązania zadań. Na pewno analiza informatora, jak również zadań zawartych w arkuszach egzaminacyjnych z poprzednich lat pomoże w przygotowaniu do egzaminu maturalnego. Trzymam kciuki i życzę powodzenia na egzaminie maturalnym.